Dlaczego turbo wydaje taki charakterystyczny dźwięk? Turbosprężarka działa dzięki spalinom. Składa się z turbiny połączonej ze sprężarką, która zasysa powietrze i wtłacza je do komory spalania, zwiększając ilość paliwa w cylindrach i poprawiając osiągi silnika. Kiedy wciskasz pedał gazu, przepustnica otwiera się, pozwalając na większy przepływ powietrza do silnika. Jednak w momencie puszczenia gazu lub zmiany biegów, przepustnica gwałtownie się zamyka, blokując drogę powietrza między turbiną a przepustnicą. Uwięzione powietrze próbuje się wydostać i zostaje z powrotem przepchnięte do wlotu sprężarki, podczas gdy turbo wciąż obraca się z ogromną prędkością. To właśnie tworzy ten charakterystyczny dźwięk, znany też jako compressor surge. Dlaczego jednak nie każdy samochód z turbiną tak brzmi? Ponieważ większość z nich ma zawór upustowy, tak zwany blow-off valve, który pozwala na ucieczkę nadmiaru sprężonego powietrza zamiast odbijania go z powrotem do sprężarki. Jeśli jednak odłączysz czujnik ciśnienia powietrza lub zmodyfikujesz układ, uzyskasz ten charakterystyczny dźwięk. Ale uwaga, ma to swoją cenę. Nadmierne ciśnienie może uszkodzić turbinę i znacząco skrócić jej żywotność.